Mój własny mąż rzucił mi wyzwanie. Przyniósł do domu to i powiedział: nie ma szans, żebyś zrobiła z tego obiad. Serio? Ale ja będę cwana i dorzucę jeszcze do tego
Dwa ziemniaki, marchewkę, zieleninę.
I nie jedno, a dwa dania z tego zrobię. Warzywa obierz.
I pokrój. Kapuchę poszatkuj, a z boczku poucinaj skóry. Pokrojone warzywa ze skórą do gara, zalej wodą i ugotuj do miękkości. Do miękkich dodaj kapustę, pogotuj dziesięć minut. Na koniec wrzuć poszatkowaną pietruchę. Buły pokrój na ćwiartki. Przerzuć do michy, zalej wodą, namocz porządnie. Kiedy się namoczą, odciśnij, przerzuć do innej miski, dodaj poszatkowaną kapuchę, jajo i sól, a następnie wyrób ciasto. Porządnie wyrobione ciasto z bułek przerzuć na blachę.
Do piekarnika, aby się zapiekło.
Następnie boczek pokrój. O, i taki na patelnię. Cebulę obierz, pokrój i dorzuć do boczku, podsmaż.
Spójrz, co można z tego wyczarować.
Pycha kwaśna zupa z kapusty.
A do tego
Zapiekanka z boczkiem. Koszt bez warzyw, które miałam z działki.